Witamy w instrukcji obsługi kolorowej stacji meteorologicznej Baldr model B0360. To urządzenie sterowane drogą radiową oferuje precyzyjne wyświetlanie temperatury i wilgotności oraz prognozy pogody. Przed użyciem zalecamy dokładne zapoznanie się z instrukcją. Aby uruchomić stację meteorologiczną, potrzebujesz głównej jednostki z zasilaczem AC lub trzema bateriami oraz czujnika z dwiema bateriami odpowiedniego typu. Upewnij się, że wszystkie elementy są prawidłowo zainstalowane. Główna jednostka stacji meteorologicznej oferuje wiele funkcji, takich jak wskaźnik sygnału czujnika, aktualna temperatura i wilgotność oraz prognoza pogody. Możesz także monitorować fazy księżyca i czas wschodu oraz zachodu słońca. Czujnik zewnętrzny mierzy temperaturę i wilgotność zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Posiada funkcję prognozy pogody na 24 godziny oraz możliwość wyświetlania tendencji temperatury za pomocą strzałek. Stacja pogodowa Baldr oferuje funkcję alarmu temperatury, która ostrzega o wysokiej lub niskiej temperaturze zewnętrznej. Możesz ustawić wartości alarmowe, a urządzenie poinformuje Cię o ich przekroczeniu. Podświetlenie stacji można dostosować, a kalibracja pozwala na precyzyjne ustawienie wartości temperatury i wilgotności. W razie problemów z odczytem zalecamy ponowne ustawienie czujnika i głównej jednostki. Stacja meteorologiczna Baldr jest objęta roczną gwarancją na wady materiałowe i wykonawcze. W przypadku problemów skontaktuj się z autoryzowanym serwisem, przedstawiając dowód zakupu. Dziękujemy za wybór produktów Baldr. Mamy nadzieję, że nasza stacja meteorologiczna spełni Twoje oczekiwania i będzie niezawodnym narzędziem do monitorowania warunków pogodowych.